Słyszałem takie hasło, All Risk. Co to w ogóle jest?
E, ubezpieczenie All Risk to ubezpieczenie od wszystkich ryzyk. Wszystkich ryzyk, wszystkich zdarzeń, które nie są wyraźnie wyłączone w umowie ubezpieczenia. W przeciwieństwie do ubezpieczenia na ryzykach nazwanych, gdzie wszystkie ryzyka są nazwane, wyraźnie powiedziane. W ubezpieczeniu All Risk nie musisz się martwić, co ci się przydarzyło. Zastanawiać się, czy to, co się wydarzyło właśnie u mnie w mieszkaniu, u mnie w domu, to będzie objęte ochroną, czy nie będzie objęte ochroną. Musisz przeczytać wyłączenia i w tych wyłączeniach się dowiesz, czy to, co się wydarzyło, jest wyłączone w umowie lub nie jest wyłączone w umowie. Jeżeli nie jest wyłączone w umowie, to znaczy, że za to dostaniesz odszkodowanie. Jeżeli jest, no niestety nie dostaniesz. Więc tak naprawdę bardzo proste, bardzo popularne ubezpieczenie dla klientów, którzy nie muszą się zastanawiać, co to jest powódź, co to jest pożar i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajne ubezpieczenie.
No jasne.